Dzień dobry, dziś wam pokażę serwer Minecraft. I P macie w komentarzach i w opisie filmu. Dzień dobry. Em, to jest właściciel serwera. To technik, pisze tak. Czekaj, napiszę nim, że nagrywam. Dobra. Nie wiem. Nie. Dobra, em, taki serwer, tutaj jest spawn. Polecam. Tutaj <laughs> się biją. No i są tu fajne skrzynki. W ogóle mogę wam nie pokazać. Okej. Idźmy sobie na spawn. To jest spawn. I tutaj macie gentlemana. Tutaj strefę awki. No i tutaj są skrzynki Sigma. Zobaczcie. Można takie rzeczy wygrać. Okej. No to wbijajcie. Polecam.